Z dzisiejszej Ewangelii jest to Ewangelia według świętego Marka, szósty rozdział, wersety trzydziesty do trzydziestego czwartego. Wtedy apostołowie zebrali się u Jezusa i opowiedzieli Mu wszystko, co zdziałali i czego nauczali. A On rzekł do nich: pójdźcie wy sami osobno na pustkowie i odpocznijcie nieco. Tak wielu bowiem przychodziło i odchodziło, że nawet na posiłek nie mieli czasu. Odpłynęli więc łodzią na pustkowie osobno, lecz widziano ich odpływających. Wielu zauważało to i zbiegali się tam pieszo ze wszystkich miast, a nawet ich wyprzedzali. Gdy Jezus wysiadł, ujrzał wielki tłum i zlitował się nad nimi. Byli bowiem jak owce nie mające pasterza. I zaczął ich nauczać o wielu sprawach. Dzisiejszy tekst jest wstępem do historii o pierwszym rozmnożeniu chleba według świętego Marka. A to, co mnie jakoś bardzo uderza w tym fragmencie, to wrażliwość Jezusa. Z jednej strony Jezus widzi apostołów, którzy są bardzo zmęczeni, tak wiele się dzieje, tak wiele pracują, tak ciężko pracują. Mówi: pójdźcie osobno i wypocznijcie. Pójdźcie osobno na, na miejsce, gdzie nie ma ludzi, na miejsce puste, po to, by wypocząć, po to, by nabrać sił. Jezus widzi nasze zmęczenie, widzi nasze przepracowanie, ale też widzi naszą złą kondycję i widzi, kiedy, kiedy naprawdę potrzebujemy zmiany, kiedy potrzebujemy czegoś, co nas zmieni. I doświadczam tego w moim życiu często, że kiedy, kiedy ta zmiana jest mi konieczna, Jezus jest w tym. Z drugiej strony Jezus patrzy na wielki tłum, na wielki tłum, który też jest głodny. Być może tym razem już nie jest głodny wypoczynku, być może nie jest głodny chleba, ale jest głodny słowa. Jest głodny poprowadzenia, jest głodny kogoś, kto, kto się o nich zatroszczy. Zlitował się, bo byli jak owce nie mające pasterza. I Jezus patrzy dzisiaj w twoje, w moje życie, patrzy na nas i Jezus widzi nasze braki, widzi nasze potrzeby, widzi nasze zmagania, nasze niedomagania, widzi to, w czym jesteśmy słabi, ale widzi przede wszystkim też to, w czym potrzebujemy Jego. Dla mnie to jest zachęta do tego, by prosić, by nie wahać się prosić i stawać przed Jezusem z tymi sprawami, w których widzę, że brakuje mi Jego pomocy, Jego łaski. I, i te słowa, pokazując Jezusa wrażliwego na potrzeby innych, dają mi wiarę w to, że kiedy przychodzę do Jezusa z otwartością serca i, i z takim szczerym proszeniem o Jego łaskę i o Jego zaangażowanie po mojej stronie, to to na pewno się stanie. Czego i sobie, i wam dzisiaj życzę. Dziękuję.